Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was serdecznie witam. Od razu wołamy o moc Bożą, Duchu Święty. Stąp na mnie, stąp na każdego z nas. Umocnij całą rodzinę zoomową swoją obecnością, swoją mocą, abyśmy żyli w Twojej radości. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii, jak Jan Chrzciciel mówi tak o Jezusie. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który przewyższa mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Mamy słowa Jana Chrzciciela o baranku Bożym, który gładzi grzechy świata. Pan Jezus często to mówi, pokazuje, że twoje grzechy są odpuszczone. Jest to bulwersujące dla faryzeuszów, dla uczonych w piśmie, jak on może grzechy odpuszczać. Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Święty Jan Chrzciciel chrzcił wodą na odpuszczenie grzechów. Czyli miał taki kierunek, ale pokazuje jednocześnie, że tym, który naprawdę odpuszcza grzechy, tym, który ma tę moc zmazać naszą winę i nasz grzech, jest Chrystus. Oto Baranek Boży, to jest Jezus. Za Nim idźcie. On jest tym, który naprawdę gładzi grzechy świata, bo ma taką moc odkupienia, że oddaje się cały za nas. Umiera za nas, żeby nas pociągnąć ku życiu. Stał się dla nas człowiekiem. To, co czytamy w tym fragmencie, to są słowa, które pokazują rozwój z chrztu, z wody, który jest u Jana Chrzciciela, do chrztu w Duchu Świętym, który daje Jezus. On was będzie chrzcić ogniem. On was będzie chrzcić mocą swoją. Człowiek, który jest ochrzczony w Duchu Świętym, ochrzczony ogniem, to jest człowiek, który pała. To jest człowiek, który życie jego ma inny styl zupełnie, jest przemieniony, że z serca się to wydobywa wszystko ku górze, ku nadziei, że wbrew nadziei cały czas ją buduje, cały czas walczy o serce. Znamy takich ludzi. Niektórzy są bardzo utrudzeni, a potrafią się uśmiechnąć. Niektórzy są umęczeni życiem, a widzimy, że w tym wszystkim są piękni i mają serce pełne pokoju, twarz pełną pokoju. Człowiek ochrzczony w Duchu Świętym. Wołajmy nieustannie o Ducha Świętego. Jak będziesz często prosić o Ducha Świętego, twoja twarz, serce, myśli, wszystko będzie przemienione Jego mocą. I mamy właśnie tak poddawać się łasce działania Ducha Świętego, abyśmy byli nowi w Bogu. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serce będzie gorące, gorące w Bogu.
Bardzo Wam dziękuję za wszelkie wsparcie, które nam dajecie, za to, że wielu z Was jesteście naszymi patronami. Tutaj widzimy, jest Patronite, zawsze się wyświetla, można innych też zachęcić. Dziękujemy za to wszystko, co nam dajecie, żebyśmy mogli prowadzić ewangelizację, żebyśmy mogli działać na rzecz głoszenia Chrystusa w internecie. Ale część z tych pieniędzy też przeznaczamy na to, żeby pomagać ubogim, zwłaszcza dzieciakom z patologicznych rodzin, z rodzin trudnych. Tam duża jest koncentracja naszych sił. To wszystko jakoś łączymy, ale to dzięki Wam. To się dzieje dlatego, że nas wspieracie, za co bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Poniżej kolenda, możemy dalej pomodlić się z mocnymi w duchu. Miejcie piękny dzień. Z Bogiem.